Dzień dobry Państwu, Janusz Maruszewski, Strefa Inwestorów. Jest środa, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Właśnie minęła godzina trzynasta i miło mi Państwa powitać na czacie inwestorskim z zarządem Grupy UNIMOT. Jest już z nami jeden z członków zarządu Grupy UNIMOT, pan Filip Kuropatwa, wiceprezes zarządu do spraw finansowych. Dzień dobry, panie Filipie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, witam.
Nasze spotkanie będzie podzielone na dwie części. Zaczynamy od krótkiego wprowadzenia, które będzie poświęcone omówieniu wyników finansowych Grupy UNIMOT za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku oraz w drugiej części będzie czat w formule tekstowej. No i w tej części spotkania wezmą udział również pozostali członkowie zarządu, którzy będą odpowiadać na pytania inwestorów. Ja ze swojej strony zachęcam do tego, żeby wysłuchać wprowadzenia, a następnie zadawać pytania na czacie. Link do czatu jest dostępny w opisie do materiału wideo. Czat odbywa się w serwisie strefa inwestorów kropka p l. A teraz uruchamiamy prezentację i oddaję już głos panu Filipowi.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz witam Państwa na naszym cyklicznym spotkaniu. Podsumujemy, pozwolicie Państwo, że dodam parę słów komentarza do naszych wyników za trzeci kwartał. Tradycyjnie też szerszą prezentację znajdziecie Państwo na naszych stronach internetowych, pełną jej, jej wersję. Jak byśmy podsumowali trzeci kwartał? Wyższe, wyższe wolumeny sprzedaży paliw i gazu i energii elektrycznej, czyli w tych trzech obszarach sprzedażowych zwiększamy pozycję przy stabilnych przychodach, ale to cały czas zaznaczamy, że przychody to jest pochodna też, oprócz wolumenu, wolumeny są ważniejsze, ale też przychodna, pochodna też poziomu cen i też poziomu naszej waluty, kursu z reguły dolara do, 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 do złotówki. EBITDA, EBITDA skorygowana na poziomie osiemdziesięciu ośmiu milionów złotych. To, to, to jakby najważniejsze liczby, które opisują nasz, naszą aktywność w trzecim kwartale. Jeśli chodzi o obszary działalności, Tak jak w poprzednich kwartałach też, oczywiście tutaj dużą rolę odgrywa też sezonowość, szczególnie w obszarze bitumenowym i ten wynik z reguły w drugim, trzecim kwartale w tym obszarze głównych naszych aktywności jest, jest, jest z reguły większy niż, niż w innych, ale te, te wyniki się równoważą już w pewnym momencie. Już te nowe segmenty jak logistyka i segmenty przejściowe transformacyjne wnoszą tą równowagę do naszych wyników. Także w głównych obszarach w działalności mamy, mamy wynik w wysokości pięćdziesięciu jeden milionów EBITDA skorygowanej. Jeszcze o tym powiem, ale to mamy wyzwania w obszarze paliwowym, to, to się dużo dookoła nas dzieje. No, rok jest trudny dla gazu L P G, nie tylko u nas, ale to widzimy też odzew na rynku, to, to jeszcze też bardzo parę słów powiem. Bardzo dobre wyniki cały czas w obszarze bitumenowym, to jest, jak zaznaczałem, naj, sezonowo najlepszy kwartał zawsze w roku, tak, jeśli chodzi o, o, o ten obszar działalności. Bardzo dobrze zadowoleni jesteśmy z wyników w obszarze logistyki, zarówno kolejowej, jak i, jak i też paliwowej, terminalowej. I EBITDA skorygowana na poziomie trzydziestu czterech milionów nas cieszy. Gorsze, gorsze wyniki związane z wyzwaniami na, na, w obszarze tradingowym i, i w, w obszarze i gazu, i energii elektrycznej. To też trzeci kwartał to też nie jest najlepszy kwartał, jeśli chodzi o, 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 o te rynki. EBITDA skorygowana na poziomie nieco niższym niż w zeszłym roku, prawie trzech milionów złotych. Jeśli chodzi o otoczenie rynkowe, to dużo się działo wokół nas w, w tym kwartale, trzeba przyznać, szczególnie w obszarze paliwowym. Ataki Ukrainy na rafinerie, na rafinerie rosyjskie i, i ta eskalacja stosunków między U S A a Rosją w postaci sankcji na Rosnieft i Łukoil wprowadzają zamieszania dużo na rynek. Niektóre z tych zamieszań nam sprzyjają, to, to Państwo też wiecie, że my lubimy jakby duże, duże, duże zamieszania i, i rynek, który jest zmienny, ale niektóre też nam szkodzą i w tym w przypadku trzeciego kwartału było, było więcej tych czynników, które nam szkodziły, szczególnie ta niepewność, jeśli chodzi o dostępność produktu globalnie też i, i wzrost też cen powoduje też wzrost zjawiska takiego, którego nie lubimy, cały czas o tym mówimy, też myślę, że Państwo już o tym wiecie, czyli, czyli zjawisko backwardation, które na rynku, które na rynku szczególnie oleju napędowego było w, w lipcu, nie, czyli takie zjawisko, które, które, w którym ceny w związku z tą niepewnością, zmiennością rynkową idą do góry, jeśli chodzi o ceny natychmiastowe, a nie, nie idą za nimi ceny terminowe i wtedy wszystkie utrzymania jakichkolwiek magazynów, nawet operacyjnych paliw kosztują, jeśli chodzi o zabezpieczanie tych produktów, kosztują więcej i, i obniżają nam marżę Także ta, ta niepewność co do też kosztów zakupu produktu, no bo, bo tego produktu w, czasowo też brakuje, no bo nagle przy takich sankcjach bilans się gdzieś zaburza, też powoduje, że ten produkt jest, jest, jest droższy i, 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 i to wpływa negatywnie na nasze marże. Patrząc na konsumpcję paliw, to te trendy, które już wcześniej sygnalizowaliśmy Państwu, one się potwierdzają, jakby kontynuują dalej, czyli presja, pod presją jest konsumpcja oleju napędowego w Polsce. Jest dość znaczący spadek L P G, bo to jest siedem procent za osiem miesięcy w stosunku do dwudziestego czwartego roku, ale ten rynek w ogóle podlega w tej chwili dużej turbulencjom. Ale po drugiej stronie widzimy bardzo znaczące wzrosty konsumpcji paliw, benzyny i paliwa lotniczego. Te, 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 te dwa czynniki nas, nas cieszą, bo w, w obu obszarach jesteśmy aktywni i, i, i rozwijamy nasz, nasz udział w rynku. To pokazuje też nam strukturę naszego wzrostu gospodarczego, prawda? Także tu gołym okiem widać, że jednak konsumpcja prywatna jest silniejsza niż konsumpcja tej części, powiedzmy sobie, tej gospodarki bardziej przemysłowej, profesjonalnej. Oczywiście też swoje znaczenie ma zmiana struktury też zużycia paliw z, w kierunku samochodów benzynowych, ale hybrydowych, benzynowych też. W tym kierunku wszyscy idziemy. Tak? Do... Po drugiej stronie mamy zmiany do, na rynku L P G też. O, ten rynek jest pod dużą presją, jeśli chodzi o, o, o ten rok, jeśli chodzi o importerów produktu zachodniego, no to, takimi my jesteśmy w tym roku, w związku z, z tymi wyjątkami, które były w sankcjach, o których też już mówiliśmy, to te wyjątki znikną od początku roku, tak? Jest nowy pakiet sankcji europejskich na, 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 na Rosję, on, on zawiera też doszczelnienie sankcji na L P G, stąd też, stąd też w, w większym, większym optymizmem patrzymy na, na to, co, co, co będzie w przyszłym roku, bo, bo ten rynek wreszcie się, po, mamy nadzieję, szczególnie, że sankcje na, na, na benzynę i diesla działają dość dobrze, także nie ma powodu, żeby L P G nie działało w takim kształcie, jakim one są za, za, za proponowane. W związku z tym uważamy, że ten, ten rynek w przyszłym roku powinien wyglądać tak, jak spodziewaliśmy, że będzie w tym wyglądał. Jeśli chodzi o inne obszary działalności, to zwiększamy eksporty. Przepraszam, przeskoczyłem chyba. Zwiększamy eksport bitumenów i paneli fotowoltaicznych na Ukrainę. Jak wiemy, wyzwaniem na rynku ukraińskiego w tej chwili, czy w ogóle systemu energetycznego na Ukrainie są, są blackouty i zapewnienie ciągłości dostaw prądu. Widzimy, że Ukraińcy mocno w tej chwili postawili, inwestują na rozproszoną generację prądu i systemy magazynowania energii, co jest zrozumiałe, to, to, to rozproszenie jednak jest dość ważną i tutaj też, tutaj też nasza pozycja się zwiększa jako dostawcę tych komponentów na, na ten rynek.
Cieszy nas też pozytywny odzew, przepraszam, coś mi tu przeskakuje. Cieszy nas też pozytywny odzew naszych partnerów franczyzowych w sieci stacji Avia. Wspólny kurs na Unimot to jest ten program lojalnościowy, który ogłosiliśmy niedawno. Premiujemy w nim tych, którzy chcą zostać z nami na dłużej i wypełniają też zamówienia, założenia jakościowe prowadzenia stacji we franczyzie w naszej sieci. Wysokość bonusów wypłacanych to nawet do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych na jedną akcję, na jedną stację, przepraszam, która jest przedłużana, której umowa jest przedłużana. I środki te franczyzobiorca musi przeznaczyć na zakup naszych akcji na rynku, co też jest jakby, też buduje naszą rodzinę akcjonariuszy wspólnych, bardziej trwałych. Podsumowując wyniki, mam nadzieję, że w tych turbulentnych czasach, o których, których też Państwo są świadkami, no bo przecież widzimy, co się dookoła nas dzieje, pozytywnie ocenicie nasze wyniki i myślę, że udało już nam się w ostatnim czasie udowodnić, że, że jesteśmy spółką stabilną, jeśli chodzi o, o, o zmienność wyników i turbulencje, które dookoła nas, nas, nas się dzieją dookoła, których jesteśmy świadkami, ale też uczestnikami. Także dzięki bardzo.
Bardzo dziękuję za wprowadzenie. Gratuluję tych pozytywnych wyników, mimo wszystkich wyzwań rynkowych, którym musicie Państwo stawiać czoła. Ja bym chciał, korzystając z możliwości, zadać jeszcze Panu dwa pytania. Jak wygląda sytuacja w biznesie szeroko rozumianym w poszczególnych segmentach? Gdzie tutaj najwięcej widzi Pan tego potencjału, potencjału, przepraszam, a gdzie najwięcej wyzwań i potencjalnych zagrożeń? Myślę, że do końca roku, ale też i na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. I szczególnie, czy ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok może być rokiem odbudowy tego segmentu L P G, biorąc pod uwagę to, co Pan powiedział o uszczelnieniu sankcji.
Dokładnie, także to, to też pierwsze, które, które nam przychodzą, te dwa obszary, które, to, to są te obszary, które były w tym roku, były, są nadal pod presją, tak? Czyli to jest obszar L P G zdecydowanie na pierwszym miejscu, byśmy powiedzieli. To zdecydowanie ten, ten rok nas zaskoczył negatywnie. Nie przypuszczaliśmy się, nie przypuszczaliśmy, że ten rynek będzie jednak tak niezrównoważony, bo to są, to są jakby dwa, dwa, dwie siły, które na ten rynek wpłynęły, tak naprawdę trzy w sumie. Jedna to jest, no to jest ten N-butan, który korzystał z wyjątków w sankcjach, czyli ten produkt rosyjski na tym rynku cały czas był i dla tych uczestników rynku, którzy, którzy mieli logistykę przygotowaną na kierunek zachodni, a no nie oszukujmy się, Rosjanie sprzedawali po cenie, po cenie, sprzedają nadal jeszcze po cenie niższej niż, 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 niż w Europie Zachodniej.
To powodowało wyzwania marżowe. I ten, i ten obszar, dru-, druga siła to jest ta, że wiele uczestników rynku to nie jest tak dobrze zorganizowany rynek importowy jak dieslowy, tak? W sensie taki już dojrzały w sensie różnych kierunków dostaw, tak?
Mhm.
Od lat. To był pierwszy rok takiego testu na polskim rynku. Ludzie też podeszli do, dużo uczestników, importerów podeszło tak dość nerwowo do tego rynku, kontraktując się dość mocno, tak? I teraz jeżeli ten napływał dodatkowy produkt z Rosji, to tego produktu po prostu w Polsce było za dużo.
Mhm.
A do tego nałożył się trzeci czynnik, no ewidentnie widzimy to w liczbach, zobaczymy, jakie będą liczby za cały rok jeszcze końcowe, bo to są wstępne, no ale ta konsumpcja L P G spada w Polsce, to też jakby dołożyło do, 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 do tych wyzwań.
Mhm.
No przyszły rok w związku z tym uszczelnieniem sankcji uważamy, że będzie już bardziej ustabilizowany i widzimy takie wahadło wśród uczestników rynku, że oni są tak zniechęceni, bo niektórzy powypowiadali umowy terminalowe i, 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 i próbowali się wydostać z różnych zobowiązań, że kontraktują się w tej chwili na mniejszą skalę na przyszły rok, co może być znowu zaskoczeniem w drugą stronę.
Mhm. Mhm. W drugą stronę.
My robimy swoje, uważamy, że ta decyzja w kontekście szczelności sankcji jest dobra, mamy dobry, dobry układ logistyczny, mamy dobre kontrakty, jeszcze je wynegocjowaliśmy lepsze na przyszły rok.
Mhm.
W związku też z sytuacją, no dostawcy też widzą, co się dzieje na polskim rynku, jakby też są skłonni bardziej głęboko, że tak powiem, negocjować z nami.
Mhm.
Stąd też uważamy, że, ten, że, że to w przyszłym roku będzie działało i ten wynik zdecydowanie poprawimy, to jestem pewien. W jakiej skali, no to zobaczymy oczywiście, jak rynek daje poziom konsumpcji jeszcze, czy ona będzie nadal spadała, czy nie, ale to zobaczymy. Ale w obszarze paliwowym też uważam, że jest tyle czynników wiejących nam w twarz, nie w plecy w tym roku, właśnie z tym backwardation, z tym zamieszaniem, z tymi, z tymi zmianami, że to nam dość dużo marży zjadło, a nie są to naturalne tendencje, które są naturalnie na rynkach paliwowych, tak?
Mhm.
Na rynku diesla jesteśmy przecież od lat w tym, na tym rynku i, i wiemy, że to są wyjątkowo.
Mhm.
Oczywiście ten wyjątek trwa trochę długo, związany to jest też z tym konfliktem i tą zmiennością i ewolucją tego konfliktu, ale, ale, ale rynki gdzieś w dłuższym okresie czasu i tak wracają do, do stabilizacji i, i, i ten potencjał w tym obszarze moim zdaniem jest, tak?
Mhm.
Na, na przyszłość.
No właśnie, bo d- dużo się mówi o tym, że rok dwa tysiące dwudziesty szósty za sprawą i środków z K P O, które w tym roku ruszyły, i za sprawą pewnie kolejnych zbliżających się wyborów w kolejnych latach, y, ma być rokiem takich inwestycji, od ożywienia w inwestycjach infrastrukturalnych. To może być też szansa dla segmentu oleju napędowego i bitumenowego dla jego rozwoju?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Widzimy w bitumenach też widzimy presję na w polskim rynku, jeśli chodzi o marże jednostkowe, trochę z tą konsumpcją taką właśnie konstrukcyjno-inwestycyjną jest, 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 jest trochę gorzej.
Mhm.
Chociaż ten rynek jest dość stabilny tak czy siak, ale, ale nadrabiamy tutaj jakby pozycją eksportową też i, i, i zwiększonym wolumenem, ale to też jest potencjał, a na rynku diesla zdecydowanie.
Mhm.
No, rynek diesla jest pod, pod presją, ale to, no, to rynek diesla, ja bym się upierał, jest bardziej lepszym indykatorem naszej kondycji gospodarki, ale takiej gospodarki od tej strony przemysłowej niż, niż może same liczby P K B, na które wpływa też konsumpcja prywatna dość mocno.
Mhm. Konsumpcji. Mhm. Tak.
Stąd też, stąd też trzymam kciuki za takie ożywienie i, i, i zobaczymy.
Mhm. Oby się ono wydarzyło.
O,
Przejdźmy, przejdźmy od słów do czynów. Em, jeszcze ostatnie pytanie, e, zanim przejdziemy do czatu tekstowego. Opublikowaliście Państwo wyniki za trzeci kwartał. Można powiedzieć, że już większość roku za nami. Spotykamy się w połowie listopada, więc jak w kontekście tych wyników i tej obecnej sytuacji może wyglądać dywidenda za ten rok, na co mogą tutaj liczyć, e, inwestorzy?
Ja cały czas podkreślam i też bądźcie Państwo uważni w czytaniu naszych sprawozdań finansowych, bo cały czas zaznaczamy, że my do dywidendy, do polityki dywidendowej w tej chwili podchodzimy od wyniku skonsolidowanego i skorygowanego netto, tak? No bo wiemy, że na ten, na wynik netto też wpływają wiele czynników, nad którymi nie mamy do pewnego stopnia wpływu, no bo to są standardy rachunkowości i I, i niektóre rzeczy, które, które może inaczej byśmy logicznie sobie układali w, w, w przepisach są inaczej, wymagają innego zachowania. Stąd też te, szczególnie wyceny transakcji zabezpieczających i to też pozycję bitumenową dość mocno na to wpływają. Tak? My, my wprowadziliśmy rachunkowość zabezpieczeń w tym obszarze, ale no nie wszystko się da też z tej rachunkowości wyłączyć. To też jest taki dość obszar bardzo mocno uregulowany. Stąd też, stąd też patrzymy na wyniki skorygowane, jeśli chodzi o wypłatę dywidendy. Podtrzymujemy politykę co najmniej, podkreślam to słowo, co najmniej trzydzieści procent skorygowanego, skonsolidowanego zysku netto. Będziemy robić wszystko i jesteśmy optymistycznie nastawieni do tego, żeby dywidenda była przynajmniej taka jak w zeszłym roku. Ale to oczywiście zobaczymy za cały rok, to jeszcze wcześniej powiedzieć, ale tu podtrzymujemy swoje stanowisko, jesteśmy spółką dywidendową, dzielimy się z Państwem też zyskami, które wypracowujemy w grupie.
Dziękuję za to przypomnienie o tym, żeby spoglądać sobie w szacowaniu na skorygowany, skonsolidowany zysk netto i za tę deklarację. E, dziękuję też za całe wprowadzenie, za prezentację. E, kończymy tę część spotkania i ja zapraszam wszystkich uczestników do udziału w czacie inwestorskim w formie tekstowej. Tak jak wspomniałem, link, e, jest w serwisie Strefa Inwestorów, link też jest w opisie do tego filmu wideo na tych platformach, gdzie nas Państwo oglądacie. Moim i Państwa gościem był pan Filip Kuropatwa, wiceprezes zarządu do spraw finansowych w grupie UNIMOT. Bardzo dziękuję, panie Filipie. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję, do usłyszenia i zapraszam do dyskusji. Dziękuję.
Tak jest. Pozdrawiam, do zobaczenia.